Zapraszamy do najlepszej szkoły w Trójmieście. Ognisko Muzyczne Rytm i Ośrodek Pedagogiczno-Psychologiczny.
No dobrze, proszę w takim razie znaleźć nas na stronie i oglądać stronę internetową.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Dużo fajnych szkoleń teraz będzie. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy serdecznie do naszej szkoły, proszę.
Dostał pan?
Zapraszamy do naszej szkoły.
A to jest dla młodzieży, to jest, to jest szkolenie.
Dzień dobry. Ośrodek Psychologiczno-Pedagogiczny Razem, Ognisko Muzyczne Rytm.
To tym bardziej powinni na morze. A w jakim wodzie? A w jakim wieku?
A pan ma informację o naszej szkole?
Poborowy.
A to o, a to
Yy, to znaczy ze szkołą
To jak się raz przepłyną
o nas.
wnuków będzie ciężko.
na żaglowcu, to na pewno im się spodoba. Nie wiem, czy na pewno im się spodoba.
Bo jeszcze nie mam tak wnuków takich. Dzięki. A jaka szkoła gdzie?
Szkoła Społeczna.
Zawsze się żeglarze przez całe życie.
Ale proszę, może poleci pan znajomym.
Zapraszam na szkolenia żeglarskie, rejsy.
Szkoła Społeczna na Witolinie. Informacja o naszej szkole. Dla pani, proszę bardzo.
Zapraszamy serdecznie do naszej szkoły, proszę, w której mieści się również ośrodek psychologiczno-pedagogiczny Razem i ognisko muzyczne Rytm.
A czy jakieś zajęcia dla małych dzieci, takich pięcio-sześcioletnich? Oczywiście, że tak. I to jest też jakąś informację dostanę, czy to jest już tak? Czy w tych znajdę?
To jest już tu, właśnie wszystko tak.
W tym, tak? Tak, tak, tak.
Nie. Nie, nie.
Dobra.
Wywiad ze zwycięzcą.
O, dobrze, proszę bardzo.
Tak, tak, tak.
W ogóle, co pani tutaj robią dzisiaj, przepraszam bardzo?
Proszę pani, my dzisiaj promujemy naszą szkołę, tak jak różne inne stowarzyszenia. E, A to, co przed chwilą tu się działo, to była rozgrywka szwedzkiej gry Kub. E, Można skorzystać też z wielu innych różnych atrakcji, na przykład z malowania ciała, z malowania różnych obrazów. E, Rozdajemy różnego rodzaju gadżety, kalendarzyki, ulotki, także wszystkich serdecznie zapraszamy.
Proszę, a może panu wręczę. To są informacje szkoły.
A ja, ja, ja już mam. Już dostałem.
Ma pan już cały komplecik?
Tak.
Tak.
Chowam.
Co malujesz, powiedz mi? To jest słoneczko? A co to jest tutaj, to? Nie wiesz, co to jest? A to kogo malujesz? To? Też nie ty? Na zdrowie. Aha. A chmurki też będziesz rysować? A jakiś inny kolor może? No bo to wszystko czerwone, inne kolory teraz. Co? A gdyby wziąć niebieski albo żółty? Albo ten. To daj. Taką farbę. No. To jest czarny, tak?
Tak? Taki za gruby mi się pędzę. No jak tak musimy? Będzie niewygodnie, no ja. Chyba że tło pomalujesz. No bo tak to za gruby.
To tak?
Zapraszamy do naszej szkoły. Informacja o naszej szkole. Bardzo proszę.
Zapraszamy serdecznie do naszej szkoły. Zapraszamy
Do szkoły.
Nie.
Centrum Wychowania Morskiego Z K P. Do Warszawy, żeby wystawili.
Jaka jest najlepsza szkoła w Gdyni?
Do naszej szkole.
Są dwie. Natalka jaka? Podstawówka? Głośno. Pierwsza społeczna szkoła podstawowa w Gdyni, a liceum Gdyńskie Liceum Autorskie.
Dziękuję.
Ognisku naszym muzycznym, gra na instrumentach dla wszystkich. To jest ulotka o szkole naszej, proszę bardzo, o ośrodku psychologicznym razem. Proszę bardzo, wszystko w naszej szkole. W jednym miejscu. Na Witominie. O, panią też zaproszę. Proszę bardzo, ognisko muzyczne, gra na wszystkich prawie instrumentach. Szkoła, kalendarzy jeszcze. I proszę bardzo, jeszcze tutaj może... O, linijeczka przyda się na pewno. Proszę bardzo, z naszą ulotką.
Ale ładnie jest.
Centrum Wychowania Morskiego Z K P zaprasza do wypełnienia ankiety.
Mówię ci, idź, to nie! Dzisiaj rozdaję te kartki za darmo, ja musiałam płacić.
Tak.
Nie za te. Mamy inne, a i owszem, te inne żeśmy sprzedawali. Mamy do sprzedawania takie kartki pocztowe pierwszego obiegu.
O rejsach, imprezach żeglarskich, szkoleniach U N. Do nich zachęcam. Tam są informacje bieżące. Kieszonka czy bez? Zapraszamy.
Ale jak woda na to pójdzie, to się rozmarzy.
No rozmarzy się na pewno.
Wystarczy, w tej chwili wystarczy zrobić patent żeglarza jachtowego. Muszę powiedzieć.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Niech pan wypełni jaką ankietę. Ja prześlę informację, kiedy będzie ktoś. Wypełni pan. Bardzo proszę.
Zapraszamy. Informacja o naszej szkole. Mamy ognisko muzyczne.
Dużo wnuków, mamy dużo kartek. No już cztery.
Zapraszamy do naszej szkoły, proszę.
Jeżeli wypełni pani ankietę i zaznaczy, co panią interesuje, będziemy przesyłać informacje.
Bardzo proszę, dla ciebie informacja o super szkole.
Albo jakichś imprezach żeglarskich. Trzeba czytelnie podać.
Gimnastykę uprawia.
Zapraszamy serdecznie do naszej szkoły, w której mieści się ośrodek psychologiczno-pedagogiczny Razem, również ognisko muzyczne Rytm.
Ale gimnastyka i żeglarstwo to świetnie komponuje. Tutaj wszystko jest z boku, proszę zobaczyć.
Proszę.
Bo to jest parę, parę pokoi. Chcecie...
Ale, ale ja pani patrzę, to wszystko jest w podręczniku, zapytam tego pana. Przepraszam cię bardzo. Chwileczkę tutaj, o tu, chodź sobie, przepraszam. Niech pani patrzy. Ty jesteś piąta klasa czy która? To ja tak robię. Powiedz się, coś. Ale to powiedz się, ile to jest jeden dodać jeden razy dwa, jak nie znasz? Ile to jest? No jeden dodać jeden, tak. Dobrze, bo kolejność za.
Witam serdecznie.
Żaglowiec!
Zapraszam do najlepszej szkoły w Trójmieście.
Wystraszyła się.
Dziękuję ślicznie, na pewno skorzystam.
Zapraszam do szkoły żeglarskiej.
Proszę bardzo, może panią. Jestem w stanie zaprosić do najlepszej szkoły w Trójmieście. Pół godziny niech ten.
Która szkoła jest najlepsza w Gdyni?
Pierwsza społeczna szkoła podstawowa!